Synu, córko, dziś przychodzę do Ciebie nie po to, by zmieniać świat wokół Ciebie, lecz by dotknąć wszechświata, który żyje w Tobie. Bo to właśnie tam, w ciszy pomiędzy Twoimi myślami, rodzi się pokój, który nie zależy od okoliczności. Oddychaj. Istnieje boska siła w akceptacji tego, co jest. Nie wszystko musi być pokonane. Nie wszystko musi być zmienione. Niektóre rzeczy pojawiły się na twojej drodze nie po to, byś je odmienił, ale po to, byś nauczył się patrzeć na nie nowymi oczami. Zaakceptuj. Zaakceptuj czas. Zaakceptuj ludzi. Zaakceptuj nawet to, czego jeszcze nie rozumiesz. Bo akceptacja to nie rezygnacja, to zaufanie, że jestem z tobą, nawet gdy nie pojmujesz dlaczego. Dałem ci życie z celem, nie po to, byś panował nad światem, ale byś nauczył się iść przez niego z lekkością. Zaakceptuj życie, które ci dałem, z jego dniami słońca i chwilami oczekiwania, z jego spotkaniami i rozstaniami, z jego pauzami i odrodzeniami. Napisz teraz w komentarzu: akceptuję życie, które dał mi Bóg. Bo to wyznanie otwiera w tobie drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że są zamknięte. Ale posłuchaj, akceptacja nie oznacza bezruchu. Kiedy poczujesz, że coś może i powinno być przemienione, będę z tobą także wtedy, by dać ci odwagę, inspirację i rozeznanie. Szepczę ci do ucha pomysły. Rozpalam w twojej piersi marzenia i uczę cię zmieniać z miłością, a nie z gniewem. Zmieniać tak. Zmieniać to, co powstrzymuje cię przed wzrostem. To, co nie pozwala ci kochać mocniej, przebaczać głębiej, częściej się uśmiechać, żyć pełniej. Zmieniać to, co zaciemnia twoje światło, bo stworzyłem cię, byś jaśniał. Ale pamiętaj, nie wszystko musi się zmieniać. Czasem to twoje spojrzenie potrzebuje odnowy. Czasem to twoje serce potrzebuje ciszy.
Czasem to twój pośpiech musi odpocząć. Pozwól mi zamieszkać w tobie. Nie tylko w twoich dniach bólu, ale także w twoich zwykłych dniach. Bo to właśnie w prostocie mówię najgłośniej. To w akceptacji najbardziej cię obejmuję. Idź dalej z wiarą i lekkością. Nie zawsze będą odpowiedzi, ale zawsze będzie sens. Jestem z tobą. A moim największym pragnieniem jest zobaczyć cię w pokoju z twoją historią, w pokoju z twoim teraz, w pokoju z twoim sercem. Napisz jeszcze raz. Akceptuję życie, które dał mi Bóg. I pozwól, by ta akceptacja uwolniła cię do lotu. Amen.